Dzień dobry, witam Was w kolejnym, o dziwo słonecznym, ale wietrznym dniu. Dla mnie dzisiaj jest to dzień dosyć napięty, a to z tego względu, że już od jutra, czyli od środy, rozpoczynam urlop. I dzisiaj muszę podomykać wiele spraw, bo kolejny mój dzień pracy będzie w następną środę. Także dosyć napięty grafik. W zasadzie rano od razu śmigam do biura. Śmigam na rowerze i nie wiem, jak to będzie, bo dosyć mocno wieje. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś dotrę. Druga sprawa, później wracam na dosłownie godzinę do domu, w okolicach godziny 3 i mykam na prędkości na mój kurs z programowania. Poza tym, co jeszcze? W zasadzie to tyle. Mam nadzieję, że uda mi się coś ciekawego pokazać. Oprócz tego chcę sobie zakupić taki statywik do telefonu, bo ostatnio częściej nagrywam telefonem niż tradycyjnym aparatem, więc myślę, że to będzie bardzo korzystny zakup dla mnie. Zapraszam. Prawie śniadanie mistrzów. Brakuje jeszcze pomidorka, a w ogóle mam taki śmieszny kubeczek z MM-ką. W ogóle polecam Wam, jeśli jeździcie na rowerze i ogólnie uprawiacie sport, wodę kokosową z jakimiś dodatkami. Naprawdę szybko rewitalizuje nasz organizm. Dużo szybciej niż wszystkie energetyki dostępne na rynku i jest przede wszystkim zdrowsza. O, widzieliście, co tam stoi? Stare chyba ruskie jakieś myśliwce, mam wrażenie. O.
Zajebiście zimno się zrobiło. Nie spodziewałam się czegoś takiego. No i niestety, żebym się nie przeziębiła, mam nadzieję, że nie. Chwila odpoczynku w mieszkaniu i z powrotem jedziemy do centrum, bo jadę w tym momencie już na kurs. Jeszcze chcę zahaczyć o księgarnię, bo się pojawiła nowa książka Puzyńskiej. A jak wiecie, ja jestem fanką Lipowa, nie będę tutaj ściemniać. Może nie jest to jakiś kryminał bardzo wysokich lotów, ale uważam osobiście, że naprawdę świetnie się czyta całą serię o Lipowie. Tym bardziej, że miałam już sporą przerwę, bo jak tak czytałam jedną za drugą w pewnym momencie, to już mi się zaczęło nudzić, ale jest teraz przerwa, więc jestem ciekawa, co tam słychać w Lipowie u komisarza Podgórskiego. I no, jestem po prostu ciekawa. Oprócz tego, drodzy, jutro pojawi się specjalny odcinek na Babskim Gamingu, nieco vlogowy, i będę chciała Wam powiedzieć, gdzie mieszkałam, powiedzmy przez ostatnie 10 lat, dokładnie tak, przez ostatnie 10 lat. Pokażę Wam na mapie, jak i również przejedziemy się po okolicy, w której teraz mieszkam. Pokażę Wam kilka ciekawych miejsc, których jeszcze do tej pory nie widzieliście, bo w mojej okolicy również jest kilka pałaców, pałacy i w związku z tym będę chciała Wam to pokazać, jak i również jakieś tam kościółki drewniane, które bardzo ładnie wyglądają. Natomiast myślę, że dla Was może być ciekawe, gdzie mieszkałam wcześniej, bo możecie być zaskoczeni, że mieszkałam w takich, a nie innych miejscach, bo myślę, że większość osób po prostu tego nie wie.
Są czarne narcyzy od Budzyńskiej. Zobaczymy, czy są warte i godne uwagi.